Witam Państwa, nazywam się Rafał Banasiak, jestem prezesem klastra roślin strączkowych AGROPORT. Obecnie znajdujemy się w gospodarstwie rodziny państwa Pauperowiczów, członka naszego klastra. Za mną rozpościera się bobik, czyli soja północy. Czym jest klaster? Klaster to organizacja, organizacja przede wszystkim rolników skupiających się wokół uprawy roślin strączkowych. I to jest właśnie element podstawowy naszego klastra. Oprócz tego w klastrze uczestniczą również jednostki naukowo-badawcze, Uniwersytet Przyrodniczy w Poznaniu i Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie. Więc to są te elementy. Trzecim elementem są jednostki samorządu terytorialnego, ale najważniejsi oczywiście są rolnicy i nasza soja północy, czyli bobik. Naszą działalność rozpoczęliśmy z potrzeby uzyskania możliwości bioróżnorodności. Na przemian uprawiając pszenicę i rzepak poszukiwaliśmy trzeciej rośliny jarej. Ze względu na, na nasze uwarunkowania glebowe wybraliśmy, wybraliśmy bobik od dwa tysiące piętnastego roku jako klaster, ale trzeba podkreślić, że w tym gospodarstwie, w którym się znajdujemy, bobik uprawiany jest już od dwa tysiące dziesiątego roku. Na przestrzeni tego okresu w tym gospodarstwie zwiększono uprawę do areału w obecnym sezonie do ponad dwustu sześćdziesięciu hektarów, więc to już jest przy tysięcznym areale hektarów uprawy całkowitej mamy ponad dwadzieścia procent upraw roślin strączkowych i to poczytujemy sobie za sukces. Takich gospodarstw jak tutaj w klastrze mamy kilka gospodarstw, które uprawiają bobik na areale ponad sto hektarów jest kilkanaście, a do stu hektarów jest kilkadziesiąt. W naszym klastrze stowarzyszonych jest ponad pięćset rodzinnych gospodarstw rolnych. Niektóre są dopiero zainteresowane uprawą, ale większość już ten bobik uprawia z powodzeniem. My jako klaster skupiamy się na organizacji przede wszystkim rynkowej roślin strączkowych. Zarządzamy informacją o sprzedaży, ale też i o jakości. Zapraszam Państwa do współpracy, nie tylko z województwa warmińsko-mazurskiego, ale razem już współpracujemy z województwami ościennymi, województwo kujawsko-pomorskie, województwo pomorskie, no i oczywiście województwo podlaskie. Dziękuję bardzo.
Witam w gospodarstwie rodzinnym rodziny Pauperowicz. Gospodarujemy na powierzchni tysiąca hektarów. Uprawą bobiku zajmujemy się od ponad dziesięciu lat. No, uważamy, że to jest, jest to uprawa znakomitą w płodozmianie, ponieważ dzięki temu, że wprowadza się poplony, a później po poplonach wchodzi bobik, no, w, no, <laughs> uzyskujemy w miarę dobre plony, które są w granicach tam no, czterech ton, poniżej czterech ton średnia w bobiku u nas nie schodzi. Odnośnie uprawy same, samego bobiku, z tego względu, że dużo poplonów uprawiamy w gospodarstwie, czyli na jesieni, tak jak każde pole powinno być co trzy cztery lata zgłęboszowane, to my to uzupełniamy uprawę bobiku poprzez to, że głębosz wchodzi na jesieni, wysiewane są, no na jesieni, bo od razu po żniwach wysiewane są poplony i wówczas na wiosnę zabieg już uprawowy ogranicza się tylko i wyłącznie do tego, że jest płytko uprawiane pole, żeby ziemia z, z, zaczęła się szybciej ogrzewać tale, ploną talerzową, a wiadomo, wówczas i dzięki strukturotwórcze działanie poplonu plus głębosz, nie trzeba już tej ziemi tak mocno spulchniać, wtedy jak najszybciej możemy wejść już z siewem bobiku. No i, no i siejemy wczesną wiosną, jak tylko się da, da wejść w pole ten bobik. Odnośnie nakładów, w tym roku na przykład trzeba było zastosować jeden zabieg fungicydowy z tego względu, że bardzo duże porażenie wystąpiło czekoladowo-plamistością bobiku, ale to nie jest jakiś tam wielki problem. Zdarzają się lata, w których, w których w ogóle tego zabiegu nie trzeba robić. Bardziej w bobiku trzeba się przyłożyć do tego, żeby była dobra ochrona przed chwastami, no i przed szkodnikami minimum dwa zabiegi. Jak ktoś sobie to policzy, to nie jest naprawdę dużo. Walka z chwastami to jest w granicach kosztu około stu złotych na hektar. Walka ze szkodnikami to jest, to jest koszt samej chemii, to w granicach piętnastu do dwudziestu złotych, czyli nie, nie są to jakieś wielkie koszty. No, nawożenie, no, bobik potrzebuje tam fosforu, potasu, siarki, jeżeli chce się dobre białko wyciągnąć, także to, to, to już musimy zadbać. A generalnie, no, no, jak najbardziej alternatywa roślina w, w gospodarstwie i, i, i uprawiamy ją od lat i, i nigdy nie narzekaliśmy, żeby, żeby były jakieś problemy. Ze zbytem też nie mamy problemu, tam paszarnie czy na eksport, jeżeli to idzie, dla, na stawy hodowlane. Także jest, je, jest, jest wsparcie po prostu na tą roślinę, tak? No staramy się z Rafałem, w, działając w, kla-, w klastrze AGROPORT, yy, bardzo propagować właśnie uprawę, uprawę tego bobiku. No <laughs> póki co, no tam to są początki, początki są zawsze najtrudniejsze, ale sobie znakomicie w tym radzimy i, i próbujemy jednak walczyć z tą transgeniczną soją, która jednak w Polsce wpływa do nas cały czas i, i ludzie są nie do końca świadomi, że ponad dziewięćdziesiąt procent produkcji soi na świecie to jest soja właśnie transgeniczna. No.
No i jednak, jednak tutaj musimy sobie to uświadomić, że takie uprawy jak groch, bobik będą alternatywą. Coraz więcej się to o tym mówi właśnie, o stosowaniu glifosatów, o, o roślinach transgenicznych, które no niby u nas zakazana jest ich uprawa, ale jednak to wszystko wpływa i paszarnie jednak promują. Dla paszarni jest łatwiej, oni już mają ustawione dawki wszystkie <clears throat> tam pokarmowe dla odpowiedniej gru, gru, grupy zwierząt. No i z tego względu, że w soi mamy i tłuszcz, i białko, no to, to dla nich to jest znakom, znakomity komponent paszowy. No w bobiku jest no to, to na tyle problem, że, że z białkiem no to jest różnie, ale, ale mamy sposoby na to, żeby wyćwiczyć w, po prostu w tej roślinie to białko i żeby, żeby ono było na, na równym poziomie. No, no ale <laughs> no wiadomo, no, paszarnie no, próbują tam z nami współpracować, ale tak jeszcze, jeszcze do końca, jeszcze do końca tam nie, nie wszyscy, nie wszyscy są do tej rośliny przekonani.